Proste ćwiczenie na problemy z jelitami. Cześć! Zajmuję się refleksologią terapeutyczną i uczę, jak dzięki prostym i dobrym z natury metodom stać się najszczęśliwszą wersją siebie. Aby pomagać jelitom lepiej wykonywać ruchy perystaltyczne plus regenerować ich śluzówkę, pracujemy między innymi na tym miejscu.
Aby wspierać jelita, pracujemy na obydwu stopach i to jest ta część.
A teraz przechodzimy do prostego ćwiczenia.
Rozmasowuj te miejsca w taki sposób przez co najmniej 5 minut. Najpierw na jednej, później na drugiej stopie. Wykorzystujesz obydwa kciuki.
Wykonuj to ćwiczenie codziennie wieczorem przez kolejnych 10 dni i koniecznie pochwal się efektami w komentarzu. Obserwuj mnie po więcej, polub ten film i udostępnij go swoim znajomym. Aby trenować razem ze mną, kliknij w link poniżej.